Kolejny pojedynek będzie to Formuła K jeden do osiemdziesięciu jeden kilogramów. W tym pojedynku zmierzą się. Nasz matchmaker był pod ogromnym wrażeniem występu tego zawodnika w jego ostatniej zawodowej walce. W rezultacie podjął decyzję o zorganizowaniu jego pojedynku w naszej organizacji, wiedząc, że dostarczy on niezapomnianych emocji. Podopieczny trenera Michała Pytla, reprezentujący klub Kebon Swarzędz. Przed wami Aleksander Kowalczyk!
Buildings collapse. Collapse. Only a few will survive. Survive. The world as we know it will no longer be there. Be there. Water is gone. Is gone. A new era has begun. Begun. Prepare yourself for the apocalypse. Prepare yourself for the apocalypse.
Po spektakularnym zwycięstwie przez nokaut w pierwszej rundzie podczas trzeciej edycji O W W nadszedł czas, aby ponownie zobaczyć tego zawodnika w naszej klatce. Jego ostatni występ na naszej gali wzbudził ogromne emocje i na długo zapadł w pamięć kibicom. Dziewięć lat doświadczenia, podopieczny trenera Grzegorza Bąka, reprezentujący klub Amnat Gym Kraków. Przed państwem Grzegorz Baranik!
The sky colors red. Volcanoes erupt. The world as we know it will no longer be there. Be there. Water is gone. Is gone. A new era has begun. Begun. Prepare yourself for the apocalypse.
Walka numer dwadzieścia jeden, kickboxing do osiemdziesięciu jeden kilogramów w klatce jest Aleksander Kowalczyk, reprezentant Kebon Swarzędz, a do klatki zmierza Grzegorz Baranik, kolejny już dzisiaj reprezentant klubu Amnat Gym Kraków pod okiem, dowodzonym pod okiem Grzegorza Bąka. Dwóch doświadczonych zawodników amatorsko z występami na zawodowstwie również.
Walka w kategorii osiemdziesiąt jeden kilogramów, więc idziemy cały czas konsekwentnie do góry z wagą, więc i siła kopnięć, i siła uderzeń jest coraz większa. A więc
Grzegorz Baranik walczył na O W W trzy i wygrywał przez nokaut w pierwszej rundzie, także no, liczymy, że tu może być podobnie, że to będzie zażarty pojedynek i któryś z nich może tę walkę zakończyć przed czasem.
rozjemcą pojedynku sędzia Maciek Bajtel, narożnik niebieski to reprezentant Swarzędza Aleksander Kowalczyk, narożnik czerwony to reprezentant Krakowa Grzegorz Baranik, czyli Olek niebieski, Grzesiek czerwony i panowie gotowi do pojedynku, zaczęli. O, ale mocnym <laughs> jeden i drugi kopnięciem rozpoczynają.
A mocnych ciosów szuka od razu Grzegorz Baranik.
O, Grzesiek jest znany z tych mocnych ciosów, ale tutaj Swarzędzanin też, też szybki, tak, tak.
Kopie mocno przede wszystkim.
Szybki, mocny, będzie ciekawy pojedynek, bardzo dobry high kick w jego wykonaniu. Duży spokój u Grześka. No Olek na razie zasypuje go tymi kopnięciami, kontrolując środek oktagonu, a Grzesiek, no, pró zaczął teraz chodzić trochę, żeby utrudnić te kopnięcia. Olek trzyma sobie dystans, straszą tymi niskimi kopnięciami. I poszedł mocno e, Grzesiek z tym e, kolanem, ale Olek przytomnie zbiera to na gardę i trzyma sobie cały czas dystansik. Aleksander do przodu, cały czas ustawia sobie te kopnięcia, na razie niskie, żeby obkopać tą wykroczną nogę przeciwnika wewnętrznymi. <laughs> Mocny, taki opadający overhand właściwie w wykonaniu Grzegorza, takiego opadającego, ale nie doszło. I teraz wymiana, dodał uderzenia do swojej gry Olek, ale od razu rewanżuje mu się Grzegorz, jest klincz i pierwsza interwencja w tym pojedynku sędziego Maćka.
O, panowie, <laughs> nie denerwujcie e, sędziego Macieja, bo trochę się zirytował waszym poczynaniem w klatce.
O, sędzia Maciek to bardzo doświadczony, dobry sędzia, on potrafi kontrolować zawodników. O, ale to pięknie zrobił teraz Swarzędzanin, pobajerował i wsadził takiego high kicka, a potem udaremnił latające kolano krakowianinowi. No, zrywa się do, do kibiców Grześka, ale to Grzesiek jest zamknięty pod siatką. No i Olek poczyna sobie coraz śmielej, świetny front kick w jego wykonaniu. Grzesiek szuka prawej ręki i sam atakuje takim wysokim midlem, a potem low kickiem. Dodał gazu Grzesiek tak samo.
O, piękna akcja Grześka i latające kolano z klinczu, ależ to ładnie zrobił, ale na gardę.
Na gardę, tak jest, nie...
Ale Olek trafił na wątrobę!
O, będzie liczenie!
Ho, ho! Ale to była akcja, nie wiem czy wstanie.
O, pokiwał jeszcze do swojego narożnika, że to jest chyba koniec.
Popatrz na jego twarz, nie... Nie wstanie, chyba mamy nokaut.
Oj, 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 ale tam soczyście weszło.
Chyba mamy nokaut, chyba mamy nokaut!
Koniec walki!
Wygrywa przez nokaut klub Kebon Swarzędz Aleksander Kowalczyk, ale to było ładne, przyzwyczaił do kopnięć, a potem nagle zagonił i jak trafił na wątrobę, to tylko raz. Jeżeli ktoś z was nie dostał nigdy na wątrobę, to niech się cieszy i wierzy na słowo, że to są jedne z najgorszych chwil w życiu, kiedy się dostanie na wątrobę. Jest wrażenie, że człowiek się dusi, nie może nabrać powietrza i takie ciężkie chwile przeżywa teraz Grzegorz Baranik. Dużo zdrowia dla niego.
Soczysty lewy sierpowy pod prawy łokieć. Wydawało się, że dobrze broni tego tułowia Grzegorz Baranik, ale znalazł tam tę lukę.
Ale...
Zobaczcie państwo, jak to siarczyście siadło.
Ale to było dobre. Oj, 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 dużo zdrowia dla Grześka. No zaraz dojdzie do siebie, bo to twardy chłop, ale mega.
Szybko ta walka nam się zakończyła. Prowadził od początku dobrze ten pojedynek Kowalczyk. Baranik nie miał tu nic do powiedzenia. Zobaczymy, co będzie miał do powiedzenia Kowalczyk po oficjalnym werdykcie, bo będziemy mieli również wywiad w klatce. Tu jeszcze raz ta akcja, no kapitalnie. Kapitalnie zrobił to reprezentant klubu Kebon Swarzędz. Oficjalny werdykt. Posłuchajmy zatem formalności.
W drugiej minucie trzynastej sekundzie pierwszej rundy przez K O zwycięzcą zostaje Aleksander Kowalczyk!
A ze mną zwycięzca tego pojedynku przez imponujący nokaut w pierwszej rundzie, Aleksander Kowalczyk. Powiedz, Olek, zacząłeś ten pojedynek kopnięciami, to bardziej Grzesiek chciał boksować, ty przyzwyczaiłeś go do kopnięć i nagle w pewnym momencie poszedłeś rękami, zagoniłeś pod siatkę i dosłownie na centymetry, bo on trzymał łokieć nisko, trafiłeś na wątrobę idealnie w punkt. To tak było zaplanowane?
E, Chciałem go troszeczkę wyczuć na początku. Wiedziałem, że jest mega silny, także nie chciałem się otwierać. E, Jak już poczułem się troszeczkę bezpiecznie, no to wszedłem. Plan był właśnie taki, żeby obijać te doły całą walkę. Skończyło się w pierwszej, także bardzo fajnie.
A powiedz mi, który to jest twój nokaut po uderzeniu na wątrobę? Pierwszy czy już były takie?
E, Bardzo lubię, bardzo lubię bić na wątrobę, ale e, tak oficjalnie to drugi.
Drugi nokaut po uderzeniu na wątrobę. Ja się zastanawiałem, czy Grzesiek się podniesie, bo widać, że no chciałby, ale już kiedy sędzia Maciek Bajtel doliczył do trzech, on pokiwał do głową do narożnika, że nie da rady wstać. Widać było, że to będzie koniec. Ty po tym uderzeniu czułeś, że koniec walki, czy myślałeś, że wstanie?
Czułem, jak wątroba czysto wejdzie, no to nie ma mocnych.
Zgadza się, najgorsze chwile w życiu człowieka, kiedy nie chce się, na, człowiek chce oddychać, a nie może. No i teraz powiedz, Grzesiek już walczył na Oświęcimskim Wieczorze Walk, wygrał pojedynek przez nokaut, teraz ty wchodzisz w swoim debiucie na O W W, nokautujesz jego. Co dalej? Wystąpisz na kolejnej edycji?
Jak najbardziej. Kogo mi dadzą, z tym zawalczę. Ja walk nie odmawiam, także czekam na propozycję.
Aleksander Kowalczyk, wielkie brawa i gratulacje, świetny nokaut. Takie walki chcemy oglądać. Brawo!